Noc jak każda inna, miasto znowu nie śpi. Sygnały erki tną muzę na dzielni. Nie upilnujesz kielni, traci zęby i zawartość. WWA hardcore, tylko wpierdol jest za darmo. Było minąć manto, albo fight, albo gaz. Raz, raz, weź sobie zapnij bypass. Morda ładnie spas się, wbijał długie estry. Teraz jak ćpa i pije, to jest niebezpieczny. Ty wrzuć na wsteczny, to wszystko cofnij. Dobry żart w cenie, ale nie ma takiej opcji. Poznać z autopsji, czy tylko w teorii. Tą płytę wciągnij, zrób doktora z socjologii. Albo stringi jej ściągnij, zębami z dupska. Panny tu biją poliakrylamid w usta. Silikon w biustach i pięknie kurwa ślicznie. Od D do D do L, jak zawsze ambitnie. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji.
Wychodzę na ulicę, ciekawy jutra. Pewny krok, niedomknięta furtka. Szybki bieg, nikt tu nie truchta, bo pochuj truchta, dziak hajsu wuchta. Bang, bang, zaliczam sklep. Krąży nade mną nie jeden sęp. Nie jedna będzie kocica mruczeć.